Start, szczyt do 1 lewy, do ostrożnie 2 prawy zacisk 1. 5. Szczyt do 1 lewy. Do uwaga 2 prawy zacisk 1. Do 5 lewy wyjście szczytem, do nie tnij 2 prawy zacisk. 2 lewy. Do 3 prawy 30. 6 prawy do 5 lewy. I 2 prawy zacisk do 1 lewy otwiera. Do 3 prawy zacisk. Do 3 lewy. Do 1 prawy zacisk do 2 lewy. Do 5 prawy. Do 4 lewy. Do 4 prawy długi otwiera 30. 4 prawy przez szczyt do 2 lewy. Do otwarty nawrót prawy. Do 6 lewy przez szczyt. Do 4 prawy zacisk. Do 3 lewy długi zacisk otwarty nawrót lewy otwiera. Do 5 prawy. 30. 4 lewy długi do nie tnij, 4 prawy do 4 lewy długi zacisk. Do 2 prawy długi otwiera. 6 lewy długi otwiera przez podwójny szczyt, przez bramę do 3 prawy zacisk. Do 6 lewy i 2 prawy zacisk. Do 6 lewy długi otwiera zacisk, 3 lewy nie tnij.
Do 4 prawy długi otwiera. Do 2 prawy długi zacisk przez szczyt. Do 2 lewy zacisk. Do 3 prawy zacisk, do 3 lewy 30. 4 prawy długi zacisk, 3 wyjście szczytem do 5 lewy. Do 1 prawy zacisk. Do nie tnij otwarty, nawrót lewy otwiera 30, 2 lewy zacisk. Do 3 prawy długi. Do 3 lewy długi. Do 2 prawy bardzo długi, wyjście szczytem, do 1 lewy zacisk. Do ostrożnie, otwarty nawrót, prawy, do 2 lewy. Do 2 prawy. Do 3 lewy długi. Do otwarty nawrót, prawy zacisk. Do otwarty nawrót, lewy wyjście szczytem. Uwaga 20. 2 prawy zacisk. Do 3 lewy, do 3 prawy 30. 2 prawy długi otwiera. 30. 3 lewy długi zacisk, otwarty nawrót, lewy przez metę. Odcinek ulicy da nam trochę czasu. Sprawdźmy samochód i opony.